Jaki zapach ma choinka? Odpowiedzi na to pytanie bywają różne. Leśny, żywiczny, świąteczny. Tę charakterystyczną nutę aromatyczną świerki jodły i sosny zawdzięczają związkowi organicznemu z grupy monoterpenów o wzorze sumarycznym C dziesięć H szesnaście występującemu w ich żywicy. Substancja ta jest wykorzystywana do inhalacji w niektórych chorobach górnych dróg oddechowych oraz środek owadobójczy i substrat do syntezy kamfory.
Gwiazda Betlejemska jako wskaźnik kwasowo-zasadowy. Gwiazda Betlejemska, czyli poinsecja nadobna, czyli wilczomlecz nadobny, to nie tylko symbol świąt Bożego Narodzenia, ale także doskonale działający uniwersalny wskaźnik kwasowo-zasadowy, który zmienia swoją barwę w zależności od wartości pH roztworu, w którym się znajdzie. Liście tej rośliny są zielone, ale zanurzone w roztworze o pH mniejszym od siedmiu o odczynie kwasowym zmieniają barwę na intensywną czerwoną, a w roztworach zasadowych o pH większym od siedmiu będą fioletowe.
Nie ma Wigilii bez karpia. Za charakterystyczny ziemisty zapach i smak tej świątecznej ryby odpowiedzialna jest geosmina, czyli organiczny związek chemiczny z grupy cyklicznych alkoholi. Produkowana jest przez sinice i promieniowce. Geosmina w środowisku kwaśnym ulega dehydratacji, czyli utracie cząsteczki wody do bezwonnej mieszaniny kilku substancji, dlatego dodanie kwaśnych akcentów do dań rybnych, na przykład octu, zmniejsza ich błotnisty smak.
Aromat goździków poczujemy przy wigilijnym stole i w gabinecie stomatologicznym. Aromat goździków towarzyszy kompotowi z suszonych owoców. Jedyny w swoim rodzaju zapach nadaje goździkom eugenol, czyli organiczny związek chemiczny z grupy terpenów, z którego można otrzymać wanilinę, czyli syntetyczną wanilię. Eugenol to bezbarwna oleista ciecz o właściwościach biobójczych i znieczulających. Stosuje się go głównie w stomatologii do odkażania kanałów zębowych i jako cement dentystyczny po zmieszaniu z tlenkiem cynku.
Cynamon znany jest od bardzo dawna. Cynamon to jedna z tych przypraw, które wiodą prym w świątecznej kuchni. Swój niepowtarzalny smak zawdzięcza aldehydowi cynamonowemu, czyli cynamalowi. Ma on właściwości antybakteryjne i jest niezwykle aromatyczny. Pierwsze wzmianki o cynamalu pochodzą już z ósmego wieku.
Cytrusy na świąteczny deser. Owocami, które jako pierwsze kojarzą się ze świętami Bożego Narodzenia, są oczywiście cytrusy. Swój świeży zapach zawdzięczają zawartemu w skórce limonenowi. Związek ten stosowany jest jako świetny rozpuszczalnik oraz przy produkcji farb i detergentów.